Cześć, nazywam się Marta Chowańska i w tym krótkim filmiku przedstawię Ci moich ulubieńców grudnia. Miesięczni ulubieńcy, ulubieńcy to seria nagrań, w których pokazuję kosmetyki, które najlepiej służyły mi w danym miesiącu i dzięki temu zapoznaję Cię z ofertą naszych produktów, jak również pokazuję to, co u mnie naprawdę sprawdza się najlepiej. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak pięknie wyglądać, jak być bardziej pewną siebie, bardziej przedsiębiorczą. Rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay. Dobieram programy pielęgnacyjne dla kobiet, pokazując, jak dbać o swoją skórę najlepiej jak to możliwe we własnym domu oraz uczę szybkiego, prostego, dziennego makijażu, dzięki któremu każda z nas wygląda jak milion dolarów w kilka minut. I dzisiaj chcę się z Tobą podzielić kosmetykami, które świetnie służyły mi w grudniu, a więc w miesiącu zimowym, w miesiącu, który dla mnie był też takim miesiącem regeneracji, relaksu, odpoczynku, ponieważ cały ten czas adwentowy zaplanowałam sobie na takie właśnie wyciszenie, na takie przygotowanie się do świąt i towarzyszyły mi w tym czasie wyjątkowe produkty, które dzisiaj chciałabym Tobie pokazać. Być może część, jeśli obserwujesz mnie, już dawno znasz i nawet kupiłaś sobie, korzystając z mojego sklepu online albo konsultując się ze mną prywatnie, ale myślę, że część będzie dla Ciebie absolutną nowością, dlatego oglądaj dalej. Pierwszym ulubieńcem grudnia był dla mnie duet produktów do brwi. Je można kupić również osobno, ale dla mnie właśnie odkryciem jest zastosowanie ich w duecie. Jest to precyzyjna kredka do brwi w kolorze Dark Brunette oraz tusz zagęszczający do brwi o tej samej nazwie kolorystycznej. Dlaczego tak pokochałam te produkty? Zachęcam Cię do obejrzenia mojego ostatniego filmiku, gdzie właśnie pokazuję krok po kroku, jak wykonuję nimi szybki, ale bardzo precyzyjny, bardzo ładny, elegancki, schludny makijaż brwi, który wygląda naturalnie, a równocześnie przepięknie uzupełnia wszystkie ubytki w brwiach. Pokochałam te produkty, po pierwsze kredkę przede wszystkim za łatwość stosowania. Ja długo szukałam takiej kredki, która będzie idealnie miękka, ale równocześnie trwała, nie będzie się rozmazywała, ale przede wszystkim będzie miała kolor, który idealnie imituje mój naturalny kolor włosów. I faktycznie w wypadku tych kredek one są w pięciu kolorach dostępne, w pięciu albo sześciu. W każdym razie każdy odcień włosów znajdzie coś dla siebie. Ja właśnie znalazłam taki swój idealny kolor i wystarczy musnąć tą kredką miejsce, gdzie brew jest nierówna albo są jakieś ubytki i naprawdę jest takie wrażenie, jakby tam pojawił się włosek, a nie taki sztuczny, widoczny makijaż. Z kolei ten tusz zagęszczający ma taką piękną, malutką szczoteczkę, która bardzo fajnie chwyta i wyczesuje włoski. Ja go bardzo lubię, jak już jest troszeczkę mm, zużyty, jak go jest mniej w opakowaniu. Na początku po prostu wycieram nadmiar i stylizuję włos, wyczesując je w górę i słuchajcie, efekt jest naprawdę przepiękny. Na wielu live'ach, które nagrywam też na moim fanpage'u Marta Chowańska M.ake-up Ch.arm, często piszecie, że jak właśnie zrobię brwi, to ten efekt jest niesamowity i widać, że to robię szybko, że to robię ekspresowo i bardzo, bardzo prosto. Co więcej, uwielbiam trwałość tych produktów. Jak zrobię sobie makijaż rano, to te brwi faktycznie Wyglądają tak do samego wieczora, więc w końcu znalazłam produkty, które idealnie podkreślają brwi, które wyglądają naturalnie, które są proste w użyciu, które się długo trzymają i z którymi z przyjemnością maluję sobie brwi codziennie. Właśnie sekretem jest połączenie tych dwóch kosmetyków, czyli kredki i tuszu, a nie używanie ich tylko osobno, jak to robiłam wcześniej. Dopiero ten duet właśnie sprawdził mi się jako takie genialne, najlepsze must have brwiowe, więc jeśli miałabyś ochotę na dopasowanie idealnych odcieni dla siebie, bo kolor tutaj ma ogromne znaczenie, to zapraszam Cię do wiadomości prywatnej, można pisać do mnie maila albo gdzieś w moich social mediach, najlepiej na Facebooku odezwać się do mnie i pomogę Ci dobrać idealny duet do brwi dla Ciebie. Kolejny ulubieniec to ulubieniec nie tyle miesiąca, co wszechczasów, bo tego pudru używam już od prawie dziesięciu lat. Natomiast niedługo będzie miał um, taką repremierę, będzie um, miał zmianę nie tylko opakowania, ale również składu. Dlatego jest to ostatnia szansa, żeby przedstawić Ci mineralny podkład pudrowy jako mojego ulubieńca, z którym niedługo będę się żegnała i będę witała coś nowego, prawdopodobnie lepszego, bo jeśli nasza marka zmienia jakąś formułę, zmienia jakiś produkt, to zawsze jest to jeszcze lepsze. Chociaż w przypadku tego pudru trudno mi sobie wyobrazić, żeby ten produkt mógł być jeszcze lepszy. Ja go używam bardzo często, wiele razy mówiłam też o nich na moich filmikach. Jest to mineralny podkład pudrowy, czyli właściwie podkład w formie pudru, ale to jest pierwszy mineralny podkład pudrowy, który mogę też używać na fluid, mogę go używać na krem C C, mogę go używać na bazę, mogę go łączyć bez problemu z bronzerami, rozświetlaczami, różami, z formułami suchymi i mokrymi, dlatego, jest to, dlatego że jest to niezwykle adaptowalny, lekki, satynowy, miękki produkt. Ja, ponieważ mam skórę trądzikową, dość szybko zorientowałam się, że nie mogę używać produktów mm, klasycznych podkładów, takich, które zapychają, które są ciężkie, które są długotrwałe. Próbowałam kiedyś takich kosmetyków, ale one dawały mm, efekt na krótko, skóra była w coraz gorszym stanie. Z wiekiem zobaczyłam też, że to, jaki podkład noszę, ma ogromne znaczenie na, na wpływ na jakość na mojej, mojej skóry, na to, jak ją ten podkład chroni. Jeszcze raz powtórzę to zdanie, że podkład, który noszę, ma ogromny wpływ na jakość mojej skóry, zapewnia jej ochronę i pielęgnację. Dlatego szybko postawiłam na minerały, no i zaczęły się poszukiwania tego najlepszego. I to, słuchajcie, od prawie dekady, albo już od ponad dekady, od kiedy poznałam produkty Mary Kay, był zawsze mój ukochany puder mineralny, który daje krycie takie, że jest w stanie zakryć nawet tatuaże, ale można też zrobić nim bardzo delikatny efekt, bo nałożyć tylko jedną warstwę, przepięknie się trzyma, można używać go na sucho, na mokro, można go łączyć na różne sposoby. Ma genialne, genialne opakowanie z lusterkiem, z takim otwieranym tutaj pudełeczkiem.
Wysypujemy odrobinkę i faktycznie jest jedwabisty, jest mięciutki, przepięknie kryje, nie obciąża skóry i uwielbiam go, uwielbiam go od lat. Dzisiaj go pokazuję jako ulubieńca grudnia, bo w grudniu nie nosiłam zbyt wiele makijażu, ale ten puder towarzyszył mi codziennie. Tutaj właśnie też to lustereczko jest genialne, że można sobie zrobić makijaż do niego. I dlatego jeśli miałabyś ochotę przetestować mój ukochany puder wszechczasów, to jest to teraz absolutnie ostatnia szansa, żeby go sobie zamówić, bo już wkrótce będzie, będzie duża, duża zmiana, jeśli chodzi o ten produkt, ale ja jakby dzisiaj chciałam go pokazać, trochę pożegnać, ale też podziękować za to, że tak genialnie służy mi od lat, bo jest to absolutnie najlepszy puder na świecie. Co jest też wspaniałe, że on nie wysusza skóry, że pięknie nadaje się pod oczy, na powieki, właściwie można nim wykonać cały makijaż twarzy, jak również i ciała. I ten efekt aksamitu i wygładzenia, jaki daje, to jak wygładza zmarszczki, pory, ogranicza świecenie skóry bez obciążania i przesuszania jej, to jest dla mnie po prostu majstersztyk. Kolejny ulubieniec miesiąca, również makijażowy, to ten niepozorny tusz do rzęs z naszej kultowej już linii Lash Love, ale z dodatkiem Lightening. Lash Love to patentowana formuła, mm, która pięknie odżywia rzęsy, nabłyszcza je, potęguje ich wzrost, objętość i jest dostępna w kilku rodzajach szczoteczek. I to, co właśnie w tej formule Lightening mnie zachwyciło, to taka bardzo niepozorna, malutka szczoteczka. Zobaczcie, w kształcie takiego bananka, która no, w, w konfrontacji z moim ulubionym tuszem Lash Intensity wydała mi się dość skromna. Okazuje się, że ten tusz nieprawdopodobnie rozdziela, wydłuża i chwyta nawet najmniejsze rzęsy, pozwalając na ich bardzo precyzyjne i ładne wytuszowanie. Szczególnie wtedy, kiedy chcemy uzyskać taki efekt ułożenia takiego wachlarza rzęs. Nie zależy nam na jakiejś bardzo mocnej grubości, ale chcemy, żeby każda rzęsa była pięknie wywinięta, wyczesana i wydłużona. Ten tusz po prostu działa dla mnie jak grzebień, jak precyzyjna szczotka do rzęs, która każdą też rzęsę otula właśnie takim czarnym, lśniącym tuszem, który nadaje im piękny, piękny blask. Bardzo piękny, naturalny efekt, radzi sobie nawet na najkrótszych rzęsach i to jest mój ulubiony tusz, który używałam w grudniu i to jest też mój ulubiony tusz, który używam chętnie do dolnych rzęs, bo ta szczoteczka idealnie się po prostu wpasowuje tutaj nawet w kąciki oczu i pozwala na bardzo, bardzo precyzyjne i dokładne wytuszowanie każdej rzęski. Jest badany oftalmologicznie, okulistycznie, nie uczula, nie powoduje podrażnień, nie odbija się na powiekach, nie rozmazuje, nie kruszy, więc ma wszystkie te cechy, które dla mnie są niezbędne w dobrym tuszu do rzęs. Ale właśnie to jest dla mnie takie odkrycie, bo czasami to, co niepozorne, co malutkie, okazuje się być świetnym rozwiązaniem, dlatego to był dla mnie ulubiony tusz grudnia i z przyjemnością kontynuuję jego używanie aż do teraz.
Kolejny ulubieniec grudnia to taka kosmetyczna ciekawostka, można powiedzieć mały gadżet. Jest to balsam koloryzujący do ust, który zmienia swój kolor pod wpływem pH naszej skóry. Mamy dwa odcienie, Pink i Berry. I ten kolor, który chcę Wam polecić i który mi świetnie służył, to właśnie był odcień Pink. Jest to balsam, który, zobacz, kiedy nakładam go na skórę, jest niewidoczny. Nawilża, pielęgnuje, odżywia usta, przypomina klasyczną pomadkę ochronną, ale już po chwili zaczyna zmieniać swój kolor, dopasowując się, mam nadzieję, że będzie to widać do, na dłoni za chwileczkę, dopasowując się w niezwykły sposób do koloru naszej czerwieni wargowej, do koloru naszych ust mm, i nadaje im barwę indywidualną dla naszego typu urody. U mnie ten balsam staje się taki troszeczkę, mm, nie wiem, czy to widać w kamerze, taki troszeczkę, o, jest tutaj, troszeczkę różowo-koralowy, z taką lekko mm, połyskującą, um, fuksjową nawet nutą, ale nadal jest to bardzo lekki, półtransparentny kolor. Dzisiaj nałożyłam go na konturówkę i tutaj również wygląda przepięknie. Pokochałam ten produkt przede wszystkim za walory pielęgnacyjne. Świetnie się sprawdzał jako ochrona ust w zimie. Chodziłam też na spacery w górach, po prostu był mróz, było zimno, wiadomo, że usta pierzchną, kiedy jest taka pogoda. Natomiast w tym balsamie faktycznie były pięknie uchronione, a równocześnie miałam ten efekt lekkiego, naturalnego makijażu, którego nie musiałam szczególnie kontrolować. Po prostu świetnie wyglądał, fajnie się trzymał, a nawet kiedy ta warstwa balsamu już troszeczkę się zjadła, to kolor, o, teraz jest coraz bardziej widoczny, widzicie? To kolor zostawał na ustach bardzo, bardzo długo. Dlatego jest to dla mnie absolutny ulubieniec. Uwielbiam też jego opakowanie, piękne, designerskie, tą wysuwaną formę, zapach i z przyjemnością noszę na ustach każdego dnia, czasem pod pomadkę, czasem na pomadkę, czasami solo i bardzo Wam polecam jako kolejny ulubieniec grudnia. Myślę, że ten kolor już właśnie teraz zyskał takie nasycenie, żebyś mogła zobaczyć, mógł zobaczyć, o co chodzi z tą zmianą odcienia i jest szansa, czy z pewnością u Ciebie będzie wyglądał jeszcze inaczej, bo każdy ma jakby indywidualnie dopasowany odcień dzięki naszemu pH skóry. I ostatni z ulubieńców grudnia to zapach. Przepiękna mgiełka, która towarzyszyła mi już od Mikołajek, bo wtedy właśnie sobie ją zakupiłam. Jest to zapach, który jest w zestawie z balsamem, czyli z takim produktem też pielęgnującym, nawilżającym balsamem do ciała, do rąk. Natomiast to jest Sparkling Cherry Fragrance Mist, czyli, czyli spray do ciała w formie takiej przyjemnej, otulającej, kojącej mgiełki, która pachnie, no właśnie, czereśnią, ale przełamaną taką słodyczą, taką trochę kandyzo- kandyzowaną czereśnią, można powiedzieć, taką w posypce cukrowej, taką, to też był okres świąteczny, więc kojarzyłem się z taką cukrową wróżką z dziadka do orzechów. Zapach niesamowicie świeży, nęcący, kobiecy. Jeśli miałabym porównać tę mgiełkę do zapachów innych firm, to niesamowicie przypominają mi, przypomina mi to zapachy mgiełek Victoria's Secret, które wąchałam będąc w Dallas, właśnie w, w, W sklepie Victoria's Secret i tam wąchałam te mgiełki i właśnie ten zapach jest dla mnie, ma ten sam klimat, ten sam czar, ten sam urok, taki otulający, rześki, taki pełen wigoru, nie wiem, przypominający po prostu bąbelki szampana, pełen energii, ale równocześnie ten różowy szampan jest taki bardzo, bardzo kobiecy, bardzo kojący. Pięknie pachnie na włosach, pięknie pachnie na ubraniach. To jest oczywiście mgiełka, nie perfumy, dlatego nie jest tak trwała, natomiast da się ją pięknie odczuć i co jest wspaniałe, że dzięki temu, że to jest właśnie mgiełka, to można sobie nią psikać wielokrotnie ciało w ciągu dnia, więc dla mnie to jest taki produkt do torebki, taki produkt, który lubię trzymać przy biurku i po prostu w ciągu dnia się spsikiwać nią, otulać. I jest to dla mnie coś, co dodaje mi energii. A perfum no, używam najczęściej rano i po prostu ten zapach już zostawiam, nie powielam tego psikania. Przepiękne opakowanie, takie właśnie w pięknym pudrowym różu z tym wiśniowym akcentem. Bardzo fajny atomizer, który rozpyla równo produkt, który nie zacina się. No i zapach, który po prostu koi zmysły, pobudza do energii, pobudza do działania. Właśnie też dla, dla mnie bardzo fajny w okresie grudniowym, niekoniecznie jakieś takie cynamonowe, mdłe, waniliowe zapachy, których jednak mamy wszędzie dookoła bardzo dużo, tylko właśnie taka świeżość, taka radość, taka iskra energii w tej mgiełce. Oczywiście w połączeniu z balsamem do ciała pachnie dużo intensywniej i naprawdę tak otula całe ciało słodyczą, ale to właśnie mgiełka stała się moim największym ulubieńcem grudnia, jeśli chodzi o zapach. I to już wszyscy ulubieńcy kosmetyczni, których pokochałam w grudniu. Jeśli używasz któryś z tych produktów i również chciałabyś się podzielić opinią, to zapraszam do pisania w komentarzu, a jeśli nie masz ich, a chciałabyś spróbować, to napisz do mnie prywatnie, będziesz mogła sobie je zakupić u mnie, jeśli nie masz swojego doradcy piękna, bądź możesz zrobić zakupy w moim oficjalnym sklepie, do którego podaję link i przypominam, że to jest jedyna strona, gdzie można zakupić oryginalne kosmetyki Mary Kay z gwarancją sto procent satysfakcji. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zapraszam Cię serdecznie, pisz, subskrybuj, będzie mi bardzo miło również, jeśli polubisz ten film, jeśli Ci się podobał. Dziękuję, że jesteś ze mną, dziękuję, że oglądasz, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!